Siema ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. To będzie masakra, co wy zaraz zobaczycie. Patrzcie to. Dosłownie pięć pucharków mi brakuje do Dynamike'a. Wbijałem to chyba z trzy godziny. Nawet mniej, nawet, nawet mniej. I kurde, mam Dynamike'a już prawie. Karlem powbijałam sobie, bo kolega Kaktus mi doradził. Kaktus.
Jak zwykle ja.
Dokładnie. I dzisiaj wbijemy sobie te ostatnie pięć puszek do Dynamike'a. Kozak, po prostu kozak. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, dać łapkę w górę i napisać w komentarzu pozdro Dynamike i w sumie to macie szansę na wygranie nie wiadomo czego.
Pozdro ja, bo gdyby nie ja, to nie byłoby nas ostatniego odcinka.
Mm, byłby.
To jakby się otworzył, otwórz i graj z dwoma, z jedną osobą.
Nie. Ale bym po prostu nie grał w Otwórz i graj. Lol.
No właśnie nie byłoby filmu.
Ale i tak, no nie, bo bym coś innego nagrał.
Dobra.
Ale w każdym razie dzięki, że wystąpiłeś w Otwórz i graj ze mną.
Jeszcze trzydzieści puszek i mam cztery K.
Dokładnie. I u kaktusa, u kaktusa będzie cztery K wbijany dzisiaj. Dzisiaj cztery K i to mnie właśnie tak zmotywowało, żeby wbić tego Dynamike'a dzisiaj. I dwie osoby mnie oglądają, słuchajcie. Jestem pod presją mega. Bo Karlem tak średnio umiem szczerze grać, ale i tak. Tutaj baryla pocisnę, baryl, Barley. Dobra, tutaj ulta niepotrzebnie troszkę zużyłem, ale trudno. I tak ważne, że leży, nie? Ważne, że leży. Jedna osoba mnie ogląda, kurde, tylko kto, tylko kto, tylko kto? Ej, dobra, Gina widzę, Gina widzę. Tutaj mam Gina. Ciekawe, kto mnie ogląda.
Jo.
Ta, ty nie, mnie nie oglądasz. W każdym razie tutaj bardzo chcę, bardzo. Ja się boję, że ten Gin ma ulta, ale ja chcę bardzo, mega. Kurde, czemu mi się ekran ściemnił znowu? Gin zmarnował ulta swojego. Kozak. Ja ma... Dobra, yy, mamy już Dynamike'a. Wychodzę na plus tak, że mam Dynamike'a. Dobra, Gin jeszcze leży. Tą tarę trzeba... O kurde, dobra, bo ja tutaj zaraz, zaraz przegram jeszcze. Przegrajmy, przegramy, przegram życie, ale chyba mam Dynamike'a, mam Dynamike'a, proszę, mam Dynamike'a, mam, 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 mam. Tak, plus pięć, mam równo na Dynamike'a, dwa tysiące równo mam.
Idealnie.
Kurde! Ja pierdzielę. Orzesz w mordę. Nie, nie, nie wierzę.
Zaraz weźmiemy i odbierzemy mu Dynamike'a.
Mamy to, słuchajcie, mamy. Mamy Dynamike'a, mamy! A i przy...
Ty masz.
Zamknij ryj.
Nie oni.
Oni mają Dynamike'a.
No tak, większość tak.
No właśnie, śledź Brawl Stars ma, bo on ma trzy tysiące puszek. Patrzcie. Odebrałem to za tysiąc dziewięćset, bo chciałam ulepszyć sobie Brołka.
No ja to.
Ulepszyłem sobie Brołka na czwarty. Ulepszyłem sobie jeszcze Karla na trzeci. I sobie zagram teraz Dynamike'iem. Yeah.
Mamy w końcu Dynamike'a. I został mi ostatni z Alei Pucharów, czyli Bo. Super. Mój kolega mówi Bu. I teraz mam, teraz jestem taki, taki, tak trochę, tak trochę nie wiem, jak to się wymawia. Czy to się mówi Bu, czy Bo. Napiszcie mi w komentarzach. I co? No i zapraszam do gry Dynamike'iem, tak? Uff, dobra, pierwsza gra Dynamike'iem.
Oficjalne, oficjalne otwarcie gra.
Ofici.
Oficjalne otwarcie gali Brawl Stars. Gramy Dynamike'iem, którego zdobyliśmy dosłownie przed sekundą.
Dokładnie, ale w ogóle równo dwa tysiące puszek i moim zdaniem będzie dobry na showdown na solo. Wytestujemy sobie go dzisiaj na wszystkich trybach, które mam dostępne. Mam nadzieję, że na... Najpierw może na, na Brawl Ballu, bo Brawl Ball jest słabe, czyli zadyma inaczej. A, dobra.
On jest beznadziejny na zadymę.
Wiem, że jest gówniany na zadymę, ale walić to. Walić ich na dupę. Dobra, już zginąłem. Co tu się właśnie stało? Ej, bo Rosa wali na, nas, na naszą bramkę. Czy Rosa? Nie, Rosa nie strzeliła bramki! Rzucam dynamitami tymi jak popaprany. Ej, mam w ogóle ulta. To jest taka... Ult to jest ten taki, ten taki duża beczka y, z y, nafaszerowana tytoniem i co wy... O, właśnie taka beczka fajna. Beczka! O, nie trafiłem ultem, spoko. Pasuje mi. Ej, biorę tego brołka, zabijemy. Zabi... O, coś się stało. A, dobra. Oni trafili gola, kurde. Jesteśmy słabsi od nich. I co teraz? Ej, bo oni, skoro oni strzeli bramkę już, a my nie. Ja prawie Rose'a zabiłem. Dobra. Przyznaję, na, na akurat na Brawl Balla nie jest taki jakiś kozak. Ale no trudno.
Nasz showdown jest lepszy.
Wiem. Dobra, Brock mi, Brock mnie zabił niestety. Eee, załamanie psychiczne. W ogóle wbijałem, tak wbijałem, wbijałem tego Dynamike'a.
Ja się załamywałem.
Tyle miałem wkur- wkurzających tych chwil.
Tyle miałem załamań psychicznych.
Dokładnie, tyle miałem załamań psychicznych, że masakra. Ale udało mi się wbić, udało mi się w końcu wbić Dynamike'a i mamy remis, słuchajcie, jeden do jednego. Mam nadzieję, że to będzie wygrana gra, pomimo tego, że kurde ta Rosa biegnie na tą bramkę jak posrana.
Biegnie jak
Mamy piłkę pierwszy raz w tym meczu, Jezus! Nie, nie, nie.
ja. Jak ulta zużyłeś, to ja nie wiem.
Nie, nie zużyłem ulta.
Pyk, mam ulta. Dobra, ja sobie tutaj obijam tą Rosę. W luju obijam. Co jest? Ej, patrzcie, chyba nikt... Kurde, Rosa się skopnęła dopiero, że nikt nie wziął piłki. Dobra, nice, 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 nice. Dobra. Kurde, no Rosa! Nie! Nie, przegraliśmy. No trudno. Kurde, dobrze, że na zero chociaż wychodzimy, bo mamy pierwszą rangę na ten Dynamike. No to to jest akurat spoko. Dobra, haste. A, no i haste jest, na haste'a jest na pewno dobry, ponieważ jak naładujemy ulta, to jest coś w stylu Barleya, nie? W ogóle teraz mój kolega powiedział, że, yy, że nie mówi się Barley, tylko Barley. A kiedyś mówiłem Barley. Dobra, tutaj mamy jakąś Jessie, to ją sobie... Kurde, Barleyem jakoś się łatwo trafia, a tutaj tak jakoś średnio. O, dobra, trafiłem. Trafiłem. Trafiłem! Ale już dalej nie trafiłem. Dynamike'a tam jeszcze mamy innego. O, ściśniemy tą Jessie teraz. Ale ona mnie zabiła, ale ja ją zabiłem. No to nice. Dobra. Go. O nie, Brock, ty szluju. My sobie go przez ścianę tak będziemy klepać. No to easy. Co? Dobra, zatkajcie uszy. Bo co to było, ziomy? Ziomy. Dobra, wygrywamy to. Ej, weź nie przeklinaj na odcinku. No żeż ja pierdolę.
<laughs> Weź mi przykro.
<laughs>
To fatalne.
Co za śmieć jebany. Ej, chcesz dla, dla mnie pracować, że będziesz mi nakładał cenzurę na filmy?
Tak.
Dobra.
No.
Za jeden film dam ci piątaka.
Ej, ale to lepiej było, jakbyś twarz pokazywał, nie? To wtedy ty mówisz, ja ci na twarz. Jeszcze ten taki, no i taki, i, i, i taki na przykład taki yy, cenzoret napis na twoją buzię i taki noż, ja!
Takie, no to, coś takiego, że na przykład coś takiego. Ja dole. Co nie? Coś takiego na przykład.
No ja marchewka w dole.
Lol.
No ja pies w dole.
<laughs> Ej, wygram z tym Dynamike'iem? Nie wiem, ale w każdym razie nie wiem, czy wygram z tym Dynamike'iem. Nie, nie wygrałem jeszcze. Nikt nie wygrał. Ej, dobra, robimy, robimy ich safe. Ej, robimy ich safe na łeb. Ziomy. Ej, rozwalamy im safe'a. Ej, patrzcie, ile mają na safe'ie.
Got nitro.
Wygraliśmy! Uuu!
Pierwsza wygrana Dynamike'iem plus sześć. Teraz sprawdzimy go na Gemgrabie. Gemgrab is low R. W ogóle pochwalę się swoim świadectwem, ponieważ jak trzy osoby miały w szkole tą średnią sześć zero.
trzy przecinek sześć. Mhm.
Dziękuję, możecie bić brawa, możecie bić brawa. sześć zero miałam, mam średnią.
sześć zero, a przed chwilą niedawno mi mówili, że trzy przecinek sześć.
Jaka trzy? Ale kłamałem, tak na serio to mam cztery sześćdziesiąt dwa.
To na pewno, jak ty nie umiałeś rozwiązać zadań pisemnych z matematyki.
A skąd to niby właśnie wiesz?
Bo ostatnio u ciebie byłem i tak było.
Ta.
Więc pies w dole!
Ostatnio pies w dole to ci stara kopała. Psa w dole to ci stara zakopała.
No to, że ci zakopała, to ja nie wnikam.
<laughs> Pierdnę na ciebie zara.
Spier...
Irytujący koleś, nie polecam kakt- kaktusa dodawać do znajomych. Jakiegokolwiek. Kaktusy to gówno.
Król wykop.
O kurde. Ej, bo Frank ultuje. Jak mnie on, jak on mnie zestunował, lol. Dobra, czekajcie, robię. Robię this is slower. Ty, dy, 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 Leon leży.
No.
Nice. Zabijmy tego Franka, please. Nice.
A wygraliście hejsta?
Jest! Mamy, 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 słuchajcie, mamy to.
Wy, wygraliście hejsta.
No wygraliśmy hejsta, co?
No tak.
Ja tam brołka obijać próbuję. I obiłam, i obiłem, i obijam. Tam, dawaj bombę, dawaj bombę. Nice. Frank leży i mamy Gem Graba! Jest! Jest Gem Grab. I mam star playera nawet, wow! Tak się gra Dynamike'iem, ludziska, tak się gra Dynamike'iem. A teraz oczywiście solo showdown.
A jeszcze długo musisz zagrać.
No, duo jeszcze zagram. To mogę z tobą?
No to zaraz.
No to zaraz, ziom.
Muszę bić cztery K.
No, musisz wbić cztery K. No, super. Ogólnie to Dynamike'iem mi się całkiem dobrze jak dotąd grało. Dobra, ten Frank jest w kurze. Nie, bo ten Frank tu jest. On tu jest. Ej, dobra, bo ja tam mam Dynamike'a na ryju. O, i Spike'a mam jeszcze przy okazji na ryju. Dobra, zabiłem. Super, i on mnie zabił, no trudno. Ale i tak na zero wyjdę, albo na plus jeden. Na plus dwa nawet, no to nice. Dobra, ale w każdym razie to spróbujmy wygrać grę Dynamike'iem. Spróbujemy wygrać grę Dynamike'iem, bo nie chce mi się przegrywać gry Dynamike'iem, pozdro.
Czym ty pierdzisz?
Mhm.
Niczym pierdzisz? <laughs>
Czemu siesz?
Ej, nie, nie taki, aż takich rzeczy to proszę na moim odcinku nie mówić. Aż takich brzydkich.
No, taki...
Kurde, ale źle zrobiłem z tą Pam, wchodząc w sparring taki mały.
Ty...
Sparring, spam. Dynamike wkłada dla Pam.
Ale Pam robi.
Dyn, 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 dyn. Dynamike wkłada Pam. Ej, to pewnie umie mnie trafić, co jest? Kurde.
Yy, Fajny ma na odcinku.
Ale ze mnie. Fame M M A! Ej, kto chce, żebym miał kamerkę, musicie wbić do pierwszego, do końca pierwszego miesiąca wakacji e, trzydzieści pięć subów. A i ogólnie e, sprankowałem was w tamtym odcinku, w jedenastym. I nie rozdaję żadnych tutaj Google Card.
No jak zwykle. No jak zwykle.
No weź, bo Paysafe Carda wydam, no, mogę dać, ale to na dobrą ilość subów.
No winner, winner, chicken dinner.
No co jest? No nie, Rico, ty gnoju!
Ej, bez wyzwisk.
No weź, bo można przeklinać na moich odcinkach. Po odcinku sobie trochę przeklinam, wyżyję się na moim koledze.
Jak zwykle ja.
No, jak zwykle ty, bo ty do mnie przyjechałeś. Dobra, w każdym razie, yy,
Pod...
kto by chciał, gdy, żebym robił to, co kiedyś, czyli film, w którym mam dwieście siedemdziesiąt dwa siedem,
dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące.
dwieście siedemdziesiąt dwa wyświetlenia, czyli film jak zainstalować Happy Moda, to mógłbym takie robić poradniki różne, tylko musicie mi napisać, do czego zrobić poradnik, jak co zainstalować, dobrze?
Do domu iść. Trzeba iść do domu.
No i to wtedy macie załatwione jak w banku, nie?
Jak chodzić do domu?
Jak chodzić do domu, musisz użyć swoich nóg i znać trasę na pamięć. Macie poradnik, jak chodzić do domu, nie? O kurde. Czemu ty się ruchasz ze ścianą? Ziom, to moja ściana, nie ruchaj jej. No widzicie, co to za idiota jest? Kurde, bo ten dżin... Broke, Broke mnie zabije, Broke...
Dobra, nie bez wyzwisk.
Nie, Broke mnie nie zabije.
Dobra, ty jesteś brokiem jednym. Brokiem.
Zamknij ryj, bo ja jestem Dynamike'iem.
A ty jesteś brikiem.
Brick, kurde.
Ty jesteś brikiem cegły.
Weźcie, mam czwarte miejsce, słuchajcie, robimy wina. Kurwa, Dynamike, Dynamike win.
No tak, gdzie wina, wina, w dupie srena.
Pierwsze, pierwsze miejsce Dynamike'iem.
Sraj na gacie.
Kurde no, Dynamike, ty gnoju!
Sraj na gacie!
Ja pierdolę, pierdolę cię, kurwa, Dynamike.
Tu się pierdolę.
Kurde! Jeszcze dwadzieścia.
Dobra, słuchajcie, robimy opening jeden Brawl Box. Boże święty, żeby to coś dropnęło.
Kurde.
Teraz z bani zawalę. pięćdziesiąt golda. sześć dla Shelly i siedem dla El Primo, no super.
Nawet bez bonusa.
A wcześniej takie bonusy piękne dropnęło. Najpierw trzy gemy, potem pięć gemów, a potem jeszcze trzy gemy. O tak. W ogóle zrobię wam poradnik, jak pobrać prywatny serwer do Brawl Stars. Taki działający prywatny serwer do Brawl Stars. LOL, Rosa zrezygnowała, okej.
No, z twojego życia?
No tak, z mojego życia. Zagrożenie dla mojego życia. Rykoszet mnie wkurza. Zawsze mnie wkurzył i będzie wkurzał. Kto tam jest? Broke. A dobra. Skoro Broke, to trzeba zajebać. Ej, zabiłem Broke'a. Ej, dobra, tam jest Rico z dwoma power cube'ami, a siedemdziesięcioma hapsami. Kurde, czy...
No to numer.
W dupie to mam.
Tobie. No,
Czekaj za... Ej, ziomy, widzimy się na odcinku za dwa, za dwa tygodnie. Co za numer, kurwa, jest?
no zadzwoń.
Dobra, czekaj!
No zamknij ryj.
Co jest? Dobra.